Dzień dobry wszystkim, witam znowu na kanale Grubas2017. Pokazuję i objaśniam, jak można ładnie schudnąć i utrzymać ładną linię, jedząc w zasadzie prawie wszystko, tylko mądrze komponując składowe do posiłków. Z racji tego, że Wielkanoc już blisko, no to trzeba poczyścić te wszystkie resztki gdzieś tam, które się odkładają w ciągu roku, bo tak to już jest, że gotuje się jakieś mięso, rosół, gdzieś coś zostanie, nie przejemy to, no to wszystko buch, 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 szkoda wyrzucić to do zamrażalnika, na pasztet, na pasztet, no i dzisiaj właśnie owy pasztet. Pasztet na zasadzie na winie, co się nawinie, to jest wrzucone, więc będzie jeszcze taka mała modyfikacja, bo to nie będzie taki zupełnie pasztet, bo pasztet już pokazywałem przy jakiejś okazji gdzieś pewnie tutaj. Pokażę link do typowego pasztetu, natomiast to będzie taka trochę pieczeń, trochę pasztet, trochę zmodyfikowany przepis, dlatego żeby nie było znowu to samo, żeby nie było nudno. Dobra, pokazuję i objaśniam. Dobra, to zaczynamy. Oczywiście maszynka. No i co? Mamy tutaj w zasadzie, tak jak wspomniałem, co się nawinie. Jakaś tam kość od wykrojenia schabu, gdzieś jakieś żeberko zostało. Tutaj mamy jakąś kosteczkę od wytrybowanego mięsa z kurczaka. To są całe takie resztki, które gdzieś tam powstały właśnie przy przygotowywaniu. Potrzebowałem jakieś mięso, resztę szkoda było wyrzucić, to zostawiłem. To jest wygotowane, nagotowane na tym. Jest wywar, który będzie później uzupełniał konsystencję naszej pieczeni, naszego produktu, naszego pasztetu. Trochę warzyw, żeby to wszystko miało ręce i nogi. Tutaj też jeszcze mam, musi się dokończyć, rozmrażać jakieś resztki właśnie mięsa obiadowego, typu właśnie po jakimś rosole, tu widzę kawałek żebra wołowego. Tu są jakieś ścineczki, prawdopodobnie gdzieś tam okrawałem jakąś karkówkę, robiłem z nich pewno jakąś pieczeń, to te tłuszcze rzeczy też okroiłem. Wyrzucić szkoda, bo to pełnowartościowe na pasztet, tylko że tłustniejsze, no to do zamrażalnika. No ale żeby nie było samych śmieciorów, tylko żeby coś jeszcze było, no to mamy tak, łopatka wieprzowa. Tutaj jest mniej więcej około kilograma. Kawałek schabu też wyciągniętego z zamrażalnika, bo to jest takie kupowanie bezsensowne. Było akurat w promocji, to się wzięło, tak? No, ale się nie przejadło, to się zamroziło. No i teraz zamiast pełnowartościowy schab zrobić sobie sznycelki, to niestety idzie w pasztet. I tutaj tak, żeby złamać trochę smak, wątróbka, ale drobiowa, także będzie bardzo delikatne, bardzo słodkawe. Poprzednim razem nie było tej wątróbki, ale tak jak wspominałem, teraz tak, to już jest ugotowane, to mamy ugotowane mięso, a to będzie z kolei zmielone na surowo, czyli będzie taka w zasadzie pieczeń, ale z racji tego, że mamy trochę mięsa gotowanego, to pasztet, taki pieczenio-pasztet. Będzie wszystko na grubych oczkach, na szósteczce zrobione, także powinno być fajne, żerniste i powinno być wyraźne w smaku.
Do tego wszystkiego warzywka też będą lekko zmielone, może nie wszystkie, więc też nada takiej barwy i punktów takich kolorystycznych. Dobra, no od czego zaczynamy? Zaczynamy od tego, żeby obrać to mięso, które gdzieś tam się nam nagotowało, bo tu więcej gnata niż mięsa. No i jak to będziemy mieli obrane, to wtedy jedziemy z całą resztą. Dobra, w telegraficznym skrócie mamy to. Jak widzicie, tutaj jest łopateczka pocięta z schabikiem, czyli dosyć chude mięso, dosyć takie tęgie. W związku z powyższym całkowicie świadomie tutaj to mięso z kolei jest trochę tuściejsze. Gdzieś tutaj jest przygotowane awaryjnie jeszcze też pod gardle kawałek. Oczywiście wiem, miażdżyca i wieńcówka i te sprawy, natomiast trudno. Od czegoś trzeba umrzeć. Także mięso gotowane tu jest chude z kurczaka. Tutaj jest troszeczkę tylko takiego, jak wspomniałem, podgardla tłuściejszego, ale nie wiem, czy dam, czy nie zjem, tak. Niamniuś jest. No i wątróbka. Wątróbki jest około tam 30 deko. Na to wszystko, tak tylko żeby przełamać trochę smak, żeby to mięso nie dawało słodkiego smaku. Wątróbeczka tak troszeczkę złamie w takie tępe smaki gorzkawe i powinno być dobrze. Wszystko mielimy raz, nie ma co się tutaj ekscytować. Część pójdzie na pewno na blachę, część do słoików, tak jak zawsze, żeby było na zaś potem i działamy. Jesteśmy już kawałek dalej z robotą. Jak widzicie, mięso jest dość chude, tak jak wspominałem, schab z łopatką, także nie ma z tym żadnej tragedii, jeżeli chodzi o zawartość tłuszczu. Jeszcze do tego wątroba, która też wciągnie. No i tutaj mamy warzywka plus te trochę tego podgardla, o którym mówiłem. Myślę, że dołożę to z warzywkami też, co tam. Wszystkie osoby, które gdzieś tam są na Montiniaku, o, tak chyba będzie lepiej, są na Montiniaku, pewno na mnie się trochę obrażą, ale no co tam, ładunek glikemiczny całości nie będzie aż taki straszny, natomiast te osoby, które muszą bardzo uważać, bo są na diecie już naprawdę cukrzycowej bądź insulinoopornościowej, pamiętajcie, marchewka, seler, pietrucha po ugotowaniu mają wysoki indeks glikemiczny, czyli wy musicie tego omijać, ja nie muszę. Oczywiście Michaś nie może zrobić normalnych ilości, tylko zawsze musi być buchto. Ale tak to jest. Zobaczcie, chude mięcho.
Surowe, chude mięso ugotowane, bo to jest mięso z kurczaka, trochę pulpy warzywnej, z warzyw typu właśnie, tak jak widzieliście, seler, pietruszka, por, marchewka. No i co? No i to wszystko będzie przyprawione prostymi przyprawami. Tutaj jest czosnek, trochę gałki muszkatołowej, pieprz, majeranek, sól, bo mięso wcześniej nie było solone. Także to wszystko, żadnej filozofii. Każdy do smaku sobie daje to, co chce. Jak widzicie, farsz wymieszany. Konsystencja ma być taki glut. To wszystko ładnie się najpierw spoci, później zetnie, a po wystudzeniu wciągnie wodę. Doregulowałem tutaj sobie konsystencję właśnie tą wodą od gotowania mięsa. No myślę, że tak dobrze, ponad litr tutaj jest tej wody. No ona częściowo odparuje, a częściowo będzie musiała się związać z mięsem, z łopatki, ze schabu i z wątróbką. Także spokojnie, boję się, że może być jeszcze nawet trochę za mało, ale to już detal. Dobra, startujemy z tym na blachę i do pieca. Dwie fatamorgany później, już to mamy zrobione. Tutaj pasztecik ładnie wyłożony. Druga foremeczka też, to będzie do bieżącej konsumpcji. A tutaj akurat jeszcze udało mi się 5 słoików wcisnąć na blaszkę, więc siłą rzeczy będzie się też w niejaki sposób pasteryzować, zapiekać. Za jedną robotą oszczędzę na gazie i prądzie. W końcu z Poznania jestem. Temperatura 200 stopni, grzałka góra-dół i... Ach. O Jezu, jedną ręką będzie ciężko. Ale dam radę. I musi tam siedzieć sobie tak długo, aż się zrobi. Czyli tak zakładam, że tu muszę słoiki poprzesuwać, żeby miały trochę luzu, żeby nie popękały. Zakładam, że przynajmniej te półtorej godziny potrzebuję, bo to jest duży, duży wsad. Ale to już nic nie robię, tylko czekam.
No.
Już, już, już.
Poczekaj, gdzie się powiększa.
A po co jest?
No, nie robić tego.
Nie, nic nie rób, bo on bardzo powoli przybliża, to lepiej szybciej po prostu ręką.
Dobra, dobra, no to okej.
Muszę tu szybki instruktaż dawać, bo zmienił się operator. Teraz Szwagrowski przyjechał, więc będzie gruby melanż. Dobra, dwie fatamorgany później wyciągamy naszą pieczeń połączoną z pasztetem. Nie wiem, co z tego będzie, bo Szwagrowski dupę zawrócił. I w tym momencie nie zawsze wszystko dobrze idzie. Do tego celu najlepsze są ręczniczki, a nie tam żadne silikonki. Silikonki są dobre do czegoś innego. Uwaga. Wow. Na bogato! Trzepana, na bogato!
Pokazujemy parę, żeby nie było, że jak w telewizji <laughs> wyciągają, wiesz, rączką.
Chyba była za wysoka temperatura.
A, coś się
Ale co tam, za dużo było w słoiku i wystrzeliło. To się wytnie. Znaczy nie wiem, może nie nawet nie tyle co wytnie, to trzeba pokazać też błędy. A, temperatura za wysoka.
Nie zbliża się z aparatem, bo
Bo ten słoik syczy sobie. Pokrywka nie trzyma.
nie wybuchnie tej, bo <laughs> zaczynam się obawiać.
To tak mniej więcej wygląda po upieczeniu. O, piękna rumiana. Gorące, gorące, gorące.
Bo znowu nie widzę twojej twarzy. A może nawet lepiej?
No, lepiej. Kręć pasztet, a nie tam moją facjatę.
No się boję kamerą nad tym, żeby wiesz, nie...
Nie, ten gdzieś puszcza, prawdopodobnie pokrywka.
Ten na pewno?
Tak, ten syczy.
To jest pasztet.
To jest taki pieczeń pasztet. Jak obejrzysz sobie filmik, no nie słoikowa, no pieczeń z pasztetem, no.
To jest kiełbasa słoikowa, tak?
Pomieszania. Dwa w jednym to jest. Ani słoikowa, ani pieczeń, ani pasztet.
Czyli to jak zwykle eksperyment.
Dokładnie.
Nie można zrobić po normalnemu. Co, mam uciekać przed tobą, czy?
No nie, przede mną tylko muszę słowo na niedzielę powiedzieć. Tyle.
A, to mów.
Podsumowując, tylko pod światło nie bardzo, musimy się zamienić miejscami.
To właśnie, no. No. Kurde. <laughs> Ale hopsnęło zbliżenie ostre. Sam.
Dobra, mamy to zrobione. Jak widzicie, sama robota nie jest taka najgorsza, bo w zasadzie całość robi maszynka do mielenia mięsa, trochę tylko później zmywania, sprzątania, a dalej później syczenie i wszystko sykalachą powinno być. Także polecam coś takiego, do tego, że można to sobie zrobić z każdego rodzaju mięsa i nie ma z tym żadnego problemu, bo jak najbardziej dietetyczne. Tak jak wspominałem, osoby, które muszą bardziej szwagier mnie rozprasza. Muszą bardziej przestrzegać diety mątniaka, no to nie dają warzyw. Michaś generalnie wyłamuje się od wielu rzeczy, więc tym razem jak najbardziej dołożył warzywka, więc pozdrawiam tymczasem cieplusie. Oto bohater dzisiejszego odcinka. Mamy dzień po. Niestety jakieś wirus choróbsko mnie dopadło. Głos zachrypnięty. Ale nic to, zaraz zrobimy szybką degustację. Tada! O, widzicie jaka ładna? Coś pięknego.
Rewelacyjna, słuchajcie. Zróbcie sobie, pokombinujcie. Przydałoby się trochę pietruszki zielonej, kolorystycznie by dużo lepiej wyglądało, ale smakowo i tak daje radę. Ja kończę, bo muszę zjeść, a z pełną gębą się nie gada. Pozdrawiam.